Gucci flip flops, fuck it, hit your bitch in my socks. This a big watch, diamonds dripping off of the clock. Pull the six out, winter time.
Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Fnoksuu, a dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o evencie, który będzie mieć miejsce od 24 czerwca do 8 lipca. Oczywiście będzie to event, przez który gry strasznie stanieją. I co się stanie przez to na rynku Steam, w co inwestować? Już wszystko w dzisiejszym odcinku, a więc zapraszam do oglądania. Dobra, a więc pierwsza opcja to jest pojemnik z autografem. Zobaczmy sobie, mamy tutaj, jak widać, od marca już totalny pik w górę i cały czas to leciało. W zeszłym roku było podobnie z tym terminem, jak ten event się zaczynał. No i zobaczmy mniej więcej, że stąd i tutaj cały czas leciało w górę, ale już długo po zakończeniu eventu, no cena wtedy najbardziej poszła w górę, bo takie kapsułki chodziły jeszcze w marcu za złoty 48, a w największym piku za 9,75. No to jest kurna jakiś totalny pik. Bardzo oczywiście to fajnie wpłynęło na rynek Steam, bo dużo osób na tym zyskało. Po prostu wystarczyło po chwilę poczekać. A więc dlaczego tak się stało? Była pandemia i dużo osób zaczynało wydawać pieniążki na gry. Tutaj jak widać ciągle to rośnie. No i po prostu to jest przez to, że ludzie zaczęli grać w te gry, bo nie mieli co robić, nie mogli wychodzić na dwór. No i po prostu przez to zaczęło to tak rosnąć, rosnąć, rosnąć. I każdy sprzedawał skiny, żeby kupić sobie fajną gierkę, minus 80-90%. No ale później pograli sobie w tą gierkę 2-3 tygodnie, przeszli ją i stwierdzili, kurna, chciałbym już mieć te skiny z powrotem. I kupowali je z powrotem, przez co było bardzo dużo transakcji i te skiny cały czas drożały i drożały, aż do 21 lipca, a ten event zakończył się około 10. No a więc widzimy, największy pik był dopiero około 2 tygodnie po zakończeniu eventu. No a więc dobra, przejdźmy sobie może do skrzynki operacji Shattered Web, czyli skrzynka, która miała miejsce rok temu. Zobaczmy sobie, jak to tutaj wyglądało. Jak widzimy, sytuacja jest bardzo podobna. Od marca cały czas cena leciała w górę, w górę, w górę, w górę i w górę. Po prostu cały czas w górę. No i potem w dół, czyli pik leci w dół i potem jest w sumie cena normalna, bo to kosztowało i tak podrożało, ale wiadomo, jakoś nie super bardzo. I w sumie cena jest teraz normalna, ale jak widzimy, tutaj już się tak czy siak jakoś zapowiada w górę, bo tutaj jest jakiś pik w dół i nagle coś tu leci w górę, więc może, kto wie, w tym roku może też ta skrzynka podrożeje do 12 zł. Nikt tego nie wie. Zobaczmy sobie na skrzynkę Broken Fang, czyli z najnowszej operacji skrzynka. Mamy tutaj za 2,61 jedną sztukę. Jak widzimy, tutaj mamy cały czas tendencję lekko spadkową. Może to sugerować tak jak w przyszłym roku tutaj w kapsułkach. Tutaj cały czas była tendencja lekko spadkowa, aż do samego startu eventu. I potem na początek eventu cena lekko poszła w górę, przez co rosła, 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 rosła.
Czy tak będzie samo z tą skrzynką? Nikt tego nie wie. No ale jeżeli spodziewacie się, że ta skrzynka będzie kosztować z 10 zł, no to możecie się tego jak najbardziej spodziewać. No dobra, skrzynka podrożeje i kapsułki też. A co z kapsułkami RMR 2020? Już Wam tłumaczę. Dobra, a więc przejdźmy może do kapsułek z teraźniejszego roku. Cena po prostu zaczęła cały czas rosnąć, rosnąć, rosnąć. Tutaj jest tak samo i po prostu tutaj się skończyła promocja i cena rośnie, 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 rośnie. Teraz jest lekka tendencja spadkowa, kiedy po prostu promocja na gry się rozpocznie. Czego możemy się spodziewać jeszcze na rynku Steam? Czy skiny podrożeją? Myślę, że tak. Czy jest to potwierdzone? Oczywiście, że nie. Po prostu w tamtym roku pandemia była bardziej nasilona, więcej osób siedziało w domu, youtuberzy mówili, no siedźcie w domu, nie wychodźcie, stay home, no outside, man. No i tak to wyszło, moim zdaniem to jest strasznie nasilona sytuacja przez tą pandemię. W tym roku nie jest powiedziane, że będzie tak samo to wyglądać, ale myślę, że i tak jakiegoś pika możemy się spodziewać. To by było na tyle w tym materiale, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego dzionka. Naura. Dobra widzowie, chciałem Wam powiedzieć jeszcze o moim kodziku na Keydropie, który daje Wam plus 5% do doładowania i 2,17 na start. Kod Fnoksuu, polecam.
Bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss.